Im więcej czasu mija, tym bardziej cieszę się z wyboru nowego papieża Leona XIV. Gdybym to ja samodzielnie miał kogoś wytypować, to mój wybór padłby pewnie na kogoś innego, ale dlatego na szczęście nie ja, ale kardynałowie, natchnieni przez Ducha Świętego, dokonują tego wyboru. I broń Boże, żeby w przyszłości świeccy mieli w tym głos. A przecież kardynał Robert Prewost, papież Leon XIV, przede wszystkim jest jednym. Misjonarzem. A czego dzisiaj bardziej trzeba, zwłaszcza w świecie zachodnim, aniżeli powrotu do żywej wiary i do kościoła? Zapraszamy Was na ostatni odcinek naszych relacji z Watykanu. Wczorajsze napięcie w Watykanie dzisiaj jest już tylko wspomnieniem. Dzisiaj wszędzie czuć radość, że Rzym ponownie ma swojego biskupa. I musicie wiedzieć, że między Rzymem bez papieża. A Rzymem z papieżem naprawdę jest zasadnicza różnica. I to się da poczuć, to nawet jest trudno wytłumaczyć komuś, kto tu nie jest, ale to naprawdę czuć. Widać tę różnicę w atmosferze, w spojrzeniach ludzi, w sposobie, w jaki wokół Bazyliki Świętego Piotra toczy się codzienne życie. No, Rzym i papieństwo naprawdę są ze sobą organicznie związane. To jest więź historyczna, kulturowa, duchowa. I kto naprawdę żyje Rzymem, że tak powiem, ten to czuje. I ja też to znów na nowo poczułem. Po tym, jak teraz ponownie po wielu latach wróciłem do Rzymu. I gdy rozległ się ten biały dym nad seksyną, fumata bianka, ludzie zaczęli dosłownie biec, schodzić ze wzgórz, gromadzić się na placu. Popatrzcie sobie na te ujęcia w tym filmie. Nikt nie chce przegapić słów Habemu z Papa. I za tym wydarzeniem stoi nie tylko emocja. Stoi cała tradycja kościoła, która przez wieki nauczyła ludzi rozpoznawać te znaki, te symbole, te gesty, które tak, fakt, dzisiaj czasami bywają zapomniane, ale wciąż przemawiają i wciąż mają ogromne znaczenie. Ja sobie to tłumaczę tak, że Rzym trochę przypomina katedrę. Też, jak wchodzimy do katedry, to nie każdy rozumie, co oznaczają jej obrazy czy architektoniczne szczegóły. Ale każdy wyczuwa, że to jednak jest inne miejsce, jest nasycone sakrum, ludzie się inaczej w katedrach zachowują. I tak samo jest z papiestwem. I papież Leon XIV, i to mnie bardzo cieszy, od razu pokazał, że to rozumie. Założył Mucę, papieską mocetty, krótki czerwony płaszcz, z którego, jak wiemy, zrezygnował jego poprzednik. I założył go nie jako znak władzy świeckiej, albo jako znak jakiegoś źle rozumianego karnawału. Ale jako element dziedzictwa, które sięga czasów, gdy Kościół przejął symbole Imperium Rzymskiego, nadając im zupełnie nowe znaczenie: od wojny i brutalności do cywilizacji i miłości. I ten powrót do symboli nie zaczął się dopiero z wyborem Leona XIV. On się już zaczął wcześniej, po śmierci Franciszka, w trakcie sedy wakanty. Ja wam mówiłem o tym. W poprzednich odcinkach zaczęto powracać do bardziej tradycyjnych form. Bardziej uroczysta liturgia, klasyczne stroje, widoczna troska o rytuał. Mówiłem wam na przykład o tym, jaki ornat karneł Farel ubrał, wiele razy zwracałem uwagę na tą potężną siłę symboli w Kościele i w Watykanie. I nawet ci, którzy byli entuzjastami nowego kursu Franciszka, sięgnęli po stare złote krzyże i szaty liturgiczne jakby przypomnieli sobie w trakcie tego sæd vacante że nie wybierają następcy Franciszka ale następcę świętego Piotra i to wymaga powagi i oczywiście to też od razu dodajmy te rytuały mają sens tylko wtedy kiedy u ich fundamentu leży żywa wiara bo bez wiary to jest pusty teatr ale dobrze zrozumiane i głęboko przeżyte stają się tym, czym są w istocie językiem wiary. I to jest taki język, który przynosi nas do wymiaru, którego nie da się powiedzieć zwykłymi słowami. Taki jest cel liturgii. Dla człowieka wierzącego pozwala się ona zbliżyć do Boga. I tego mi brakowało podczas pontyfikatu papieża Franciszka. Ale Leon XIV dał już do zrozumienia, że on rozumie ten język. Leon XIV nie zamierza niszczyć tradycji ani rezygnować z tego, co wartościowe. W swoim pierwszym przemówieniu na lodzi bazyliki Świętego Piotra nie zapowiedział powrotu do jakiejkolwiek przyszłości, ale powrót do tego, co istotne, na pierwszym miejscu postawił Jezusa Chrystusa. Przypominając, że to On jest centrum wszystkiego. I być może właśnie tego brakowało wcześniej. Nie dlatego, że poprzedni papież nie wierzył, ale dlatego, że zbyt wiele uwagi koncentrowało się jednak na jego osobie. I przepiękna była także pierwsza homilia, którą dziś rano wygłosił papież Leon XIV w Kaplicy Sykstyńskiej do swoich braci kardynałów. Zaczął mówić po angielsku, następnie po włosku. Czytania były odczytane po angielsku, a następnie po hiszpańsku, reprezentując dwa obszary kulturowe, które ukształtowały Nowego Ojca Świętego. A lektorami były kobiety, siostra zakonna i kobieta świecka. Znów znaki. I wysłuchajcie tej pierwszej homili papieża. Jest tutaj na naszym kanale Białego Kruka. Ona mówi o zagrożeniach współczesnego ateizmu, o jedności kościoła i gotowości do szerzenia wiary, zwłaszcza tam, gdzie jest to najbardziej bolesne, tam, gdzie się z nas śmieją albo ro nawet robią nam krzywdę. Posłuchajcie, papież mówi tak: są to środowiska, w których nie jest łatwo świadczyć i głosić Ewangelię, a człowiek wierzący jest wyśmiewany, prześladowany, pogardzany lub co najwyżej tolerowany i traktowany z litością. A jednak właśnie dlatego są to miejsca, w których misja jest pilna. Ponieważ brak wiary często pociąga za sobą dramaty, takie jak utrata sensu życia, zapomnienie o miłosierdziu, naruszanie godności osoby ludzkiej w jej najbardziej dramatycznych formach, kryzys rodziny i wiele innych ran, przez które cierpi nasze społeczeństwo. I to nie mało. I tak właśnie też postrzegamy naszą misję w Białym Kruku. Łatwiej byłoby robić coś innego, ale tego nie chcemy. A gdy się wie, że w Rzymie jest ktoś, kto czuwa, kto rozumie, kto wspiera ten wysiłek, kto widzi, co się w świecie dzieje, to dodaje siły i otuchy. A tej siły Kościół dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo potrzebuje. Zarówno w swoim wymiarze powszechnym i o tym sobie sporo mówiliśmy w ostatnich dniach ale także wszyscy poszczególni członkowie Kościoła tej siły i tej otuchy potrzebują. I wydaje mi się, że tymi słowami papież Leon XIV dał wyraz także temu, czym jest, albo był przede wszystkim, misjonarzem. Naprawdę, no, świat niczego dzisiaj bardziej nie potrzebuje niż kogoś, kto umie przekazać wiarę innym. I wygląda na to, że papież Leon XIV doskonale to potrafi ma ogromne doświadczenie. Ciepły, ojcowski głos i wygląd. I w papieskich szatach, no, mi się tak wydaje, prezuje, prezentuje się zupełnie naturalnie. Zobaczyłem papieża Leona w tych szatach i pomyślałem, no, jakby zawsze w nich chodził. A wielu patrząc wczoraj na lodzie bazyliki św. Piotra, miało skojarzenie, że to Jan Paweł II się tam ukazał. I też o, na to jeszcze chciałem zwrócić uwagę, że wybór imienia Leon jest znaczący. Wczoraj już troszkę tutaj u nas na kanale zdążyłem o tym powiedzieć. Ale to imię, Leon, nie sięga po nowoczesność, lecz do świętego Leona, który bez miecza zatrzymał wodza Hunów Attylę, Oraz do początków nowoczesnego papiestwa, do Leona XIII, autora słynnej modlitwy do świętego Michała Archanioła, papieża encykliki Rerum Novarum, który zmierzył się, papież, z nowoczesnym światem, ale nie rezygnował z tradycji. A data obiecia, objęcia urzędu? 8 maja? No to przecież zarówno Dzień Modlitwy do Matki Bożej Z Pompejów, jak i wspomnienie właśnie objawienie się świętego Michała Archanioła. A jeszcze dla nas, Polaków, jest to święto naszego patrona, świętego Stanisława. No nic w tym pontyfikacie od początku nie jest przypadkowe. A teraz powiem wam jeszcze kilka słów o kulisach konklawy, no, oczywiście tylko na tyle, na ile o tym wiadomo. Jak wiemy, wybrany został Leon XIV, czyli papież, który potrafił połączyć frakcje i zaskoczyć przewidywania, bo był wymieniany jako papabile, ale w drugim rzędzie. I na początku wydawało się, że przewagę ma właśnie karynał Pietro Parolin, sekretarz stanu Watykanu, człowiek mocno osadzony w kury i dyplomacji i no na pewno też nadzieja Włochów na to, że papiestwo wróci do nich. Ale już w ciągu kilku godzin ponoć sytuacja się odwróciła. Głosy zaczęły się przesuwać i kardynał Robert Prewost uzyskał wymagane dwie trzecie. Wystarczyły tylko cztery głosowania w mniej niż 24 godziny naprawdę poszło to bardzo szybko. I co ciekawe, intensywna kampania niektórych środowisk, zwłaszcza niemieckojęzycznych, które domagały się mocnej kontynuacji linii papieża Franciszka, ta kampania nie tylko nie przyniosła efektu, ale ona wręcz zaszkodziła ich kandydatom. Ta próba narzucenia radykalnego kursu zakończyła się porażką, bo większość elektorów jednak uznała, że teraz Kościół potrzebuje budować mosty, a nie prowadzić wojnę. I według nieoficjalnych danych, które w konklawy naprawdę zawsze trzeba traktować bardzo ostrożnie, a za chwilkę jeszcze powiem, dlatego, powiem, dlaczego być może można w nie uwierzyć. Więc według tych nieoficjalnych danych w południe, wczoraj. Kardynał Parolin miał około 50 głosów, a prewost 40. Ale już po południu sytuacja się odwróciła, czyli w pierwszym głosowaniu popołudniowym. No i to wiemy, że się odwróciło, bo wtedy został wybrany papież. I wtedy amerykański kardynał zdobył ponad 89 głosów, tym samym przekraczając wymagane dwie trzecie. I teraz pytanie, skąd ten nagły przełom? I tu tak, po pierwsze, konklawę to nie jest świecka polityka. I tu nie walczy się do ostatniej kropli, kropli krwi, lecz dla dobra kościoła kardynałowie naprawdę potrafią schować własne ambicje. Ja wiem, że to trudno w to uwierzyć, bo w świeckiej polityce to się praktycznie nie zdarza, ale w kościele owszem. A po drugie, stronnictwa bardziej konserwatywne uznały, że kardynał Prewost będzie dobrym wyborem, i to też nie są spekulacje, bo zarówno kardynał Burke z USA oraz były przewodniczący episkopatu Włoch, kardynał Baniasko z Gnui, potwierdzili, że uważają wybór Leona XIV za bardzo dobry i że są z niego zadowoleni. I na koniec warto jeszcze podkreślić coś, co często umyka w medialnych analizach. Kościół po raz kolejny okazał swoją mądrość. Wbrew narracjom o walce między progresistami a tradycjonalistami. Nie zadecydowały osobiste ambicje czy frakcyjne kalkulacje. Nie. Patrzcie, jak szybko dokonano tego wyboru spokojnie i w duchu jedności, pokazując, że Duch Święty rzeczywiście działa tam, gdzie jest otwartość serca i troska o dobro całej wspólnoty. Spróbujcie sobie wyobrazić polski parlament, który tak szybko ustala coś, co wymaga dwie trzecie głosów. No to niewyobrażalne. I dlatego ten wybór przypomina nam też, że Kościół nie jest partią polityczną. Powinien zabierać głos w sprawach politycznych i sprawach moralnych jak najbardziej, ale nie jest partią polityczną i nie jest klubem interesów. Jest ciałem Chrystusa, które, nawet jeśli wewnętrznie jest zróżnicowane potrafi rozpoznać, kto jest zdolny nieść jego ciężar. I dokładnie o tym mówił dzisiaj Leon XIV w swojej homilii. Naprawdę, naprawdę zachęcam was, odsłuchajcie ją sobie. Jest u nas na kanale, na Białym Kruku. To jest 10 minut, które warto poświęcić, żeby posłuchać, co nowy papież powiedział w pierwszej, przygotowanej przez siebie homilii, bo ona na pewno wyznacza pewien kierunek. Leon XIV nie był kandydatem najbardziej głośnym. Absolutnie nie. Nie był typowany przez komentatorów jako faworyt. W Watykanie na kongregacjach generalnych, znaczy w czasie kongregacji generalnych, praktycznie nie było go widać. A jednak to właśnie jego postawa wyważona, wierna, cicha, przekonała większość. I to też jest znak, kolejny symbol, że Kościół potrafi zaskakiwać, ale nie według logiki świata, ale według logiki wiary. I teraz nie zdziwiłoby mnie, gdyby msza inaugurująca pontyfikat odbyła się 13 maja, we wspomnienie Matki Bożej Fatimskiej, bo to byłby gest pełen znaczenia. Oddanie pontyfikatu Maryi, o której Leon XIV już wiele razy mówił, i połączenie duchowe z Janem Pawłem II. Więc symboliczne domknięcie pewnego kręgu. I też wydaje się, że Leon XIV jest człowiekiem, który. Łączy teologiczno-liturgiczny świat Benedykta XVI i wrażliwość społeczną oraz pokorę Franciszka. I być może dzięki temu stworzyć coś nowego, ale nie przez zerwanie. I tak też Kościół nie działa, tylko przez pogłębienie. Wraz z zakończeniem okresu sedy wakanty wrócił głos, który przemawia w imieniu całego Kościoła. I oczywiście trudno dziś powiedzieć, jakim papieżem będzie Leon XIV. Należy dać mu czas, i się modlić. To jest prawidłowa postawa katolika. Ale jedno już widać powrócił język symboli. Powróciła troska o to, by liturgia, symbole, słowa, gesty żeby to wszystko nie było przypadkowe. Bo to one, tak jak już mówiłem, gdy one są autentyczne i podszyte wiarą, to naprawdę budują mosty. Nie takie mosty, jak u nas się mówiło w polityce, Krajowej. Nie róbmy polityki, budujmy mosty. To oczywiście było głupie, ale tu chodzi o prawdziwe mosty oparte na wierze. A teraz właśnie takie mosty są potrzebne w kościele i między światami, między Ameryką Łacińską, Północną i Europą, między tradycjonalistami, progresistami i tymi, którzy są po środku. Między podejściem duszpasterskim, między nauką i modlitwą. Tak, to na pewno będzie trudny pontyfikat dla Lona XIV. Ale jeżeli ma być głęboki, jeżeli ma przynieść owoce, to musi być to pontyfikat symboliczny. A ja to wszystko będę obserwował już z Polski. Ale mam jakieś wrażenie, że do Rzymu teraz mnie będzie ciągnęło znowu częściej. Nasze relacje z Watykanu dzisiaj się kończą, ale nasze relacje z Pontyfikatu Leona XIV to się dopiero zaczynają. Trwamy w nadziei i modlitwie. Także dlatego, że za dziewięć dni w naszej ojczyźnie odbędą się kluczowe wybory i to od nas, katolików, będzie zależało, jak się one potoczą. Zgodnie z Duchem Katolickim, czy wbrew? Czy będziemy trwać, czy będą nas piłować? Ale także o tym będziemy informować na naszym kanale. A wszystkim, którzy oglądali nasze relacje, bardzo dziękuję. Zostańcie z nami. Witajcie na kanale Białego Kruka. Cieszę się, że znowu nas oglądacie, moi drodzy. Zapraszamy was też do naszej księgarni internetowej. Dlaczego? Znajdziecie u nas piękne albumy, biografie świętych i dość dużą dawkę historii. Tematy są naprawdę Różnorodne. Proszę sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie też pięknych prezentów z okazji pierwszej komunii świętej, zachęcam do zakupu nowej książki biskupa Długosza. Zostańcie z nami, lajkujcie, piszcie komentarze, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał. Bez Was nic się nie uda.